Każda osoba z nas tutaj na sali ma prawo w inny sposób wyobrazić sobie, co jest dla niego relaksacją, tak? I od tego jest rozmowa wstępna już przez telefon, żeby, proszę Państwa, zapytać się, i to jest taka świetna, złota zasada, jakie są Pani, Pana oczekiwania? I czasami to ludzi wytrąca, mówi, ale jak oczekiwania? No a propos zabiegu relaksacyjnego, tak? To nam też, proszę Państwa, ułatwia to, żeby nie było jakichś nieporozumień a propos tego zabiegu. I powiem krótko tak. Masaże relaksacyjne, proszę Państwa, są dosyć szerokim, takim najszerszym tutaj jakby taką teorią i praktyką, pojęciem takim. Dlatego, proszę Państwa, warto sprecyzować w tej rozmowie, co, jak, w jaki sposób, jak będziemy pracować. Najczęściej oczekuje się, proszę Państwa, wyciszenia, rozluźnienia, ukojenia. Także niektóre osoby przychodzą dla pozytywnego dotyku, komfortu, raczej dłuższe są to sesje zabiegowe, proszę Państwa, tu nie ma tam gdzieś czasu, nie wiem, pół godzinki, 20 minut. Natomiast, co jest ciekawe, wyszło to w badaniach w jednym kraju, teraz nie chcę wprowadzić takich stereotypów co do danego kraju. Ktoś się odważył sprecyzować w bardzo dużej ankiecie, z jakich głównych powodów dzisiaj ludzie przychodzą na masaż, w ogóle na masaż. No i tam oczywiście był zmniejszony ból, zakres ruchu, zwiększony elastyczność i tak dalej. Ale potem napisano takie wolne pole, wpisz tam coś. Proszę Państwa, i tam się o dziwo pojawił taki termin bardzo często niesugerowany, loneliness, samotność. I proszę sobie wyobrazić, że to nie ma żadnego podtekstu. W dużych miastach szczególnie tylko ludzie dzwonią w sobotę, najczęściej po zabiegi i z takim pytaniem, a jakie macie najdłuższe sesje? Daje to myślimy, prawda? No ale w każdym razie to mówię, jak to wygląda w praktyce troszkę inaczej pozaklinicznej. Proszę Państwa, kwestia druga. Zabiegi antystresowe są czymś już bardziej precyzyjnym, dotyczą pewnych epizodów i sytuacji. Ktoś, kto na przykład był w sytuacji silnie stresowej albo w chronicznym stresie i wie, jak jego ciało reaguje w sytuacji masażu, to te osoby w zasadzie już wybierają, częściej przyjeżdżają, już wiedzą, czego mogą bardziej oczekiwać. I proszę Państwa, tu nie ma o czym dyskutować. Tu raczej nie są to osoby z przypadku. Dzwoni się raczej albo do tych osób, które znamy, u których już byliśmy, ewentualnie które są przynajmniej z polecenia. To jest też bardzo ważne, żeby umieć wytłumaczyć, jak to, proszę Państwa, funkcjonuje. My przede wszystkim pracujemy na poziomie fizykalnym, a to, co się dzieje przy okazji na innych poziomach psychicznym, energetycznym, czy proszę Państwa bardziej mentalnym, czy od strony Strony emocjonalnej, to jest inna kwestia. I tu już widzimy, że się zbliżamy coraz bardziej, proszę Państwa, że są powody do tego, że ktoś chce mieć zabezpieczone pewne pole działania, tak? No, oczywiście ja nie mówię o sytuacji takiej, że macie 15- czy 20-minutowe zabiegi w przychodni i w klinice. Ja to też przerabiałem przez wiele lat. Mówimy wtedy, kiedy jest czas. Bardzo ważny aspekt następny, proszę Państwa, jeśli chodzi już o te psychosomatyczne elementy, zapewniamy inny aspekt, to kwestie, proszę Państwa, związane także ze stopniem świadomości. Są sytuacje, że pracujemy przez ubranie, bo jest to na przykład, jesteśmy na terenie firmy, tu był świetny pokaz dzisiaj worksheet w sytuacji, kiedy pracujemy na krzesłach specjalnych i tak dalej. To jest część wspaniałej praktyki, ale ja też pracuję w firmach, proszę Państwa, czasami też w teatrach i tak dalej, gdzie nie ma warunków albo ktoś z jakichś różnych względów nie chce się rozebrać, nie ma takiej potrzeby, albo na przykład nie chce siedzieć. Często przychodzą do firmy, jeśli widzą stół i widzą krzesło, no to ja bym jednak wolał te 20 minut na leżąco, tak? Także to są opcje różnego rodzaju. I tu wchodzi następny temat. Przede wszystkim sprawczość u osoby, która korzysta. Ja przychodzę na zabieg, ja nie mam mieć rąk w ten sposób, albo ktoś woli w ten sposób, albo ktoś chce mieć suport i rogala, albo chce mieć wykrojone, a ja w ogóle nie lubię. Dlaczego? Bo na przykład jest pacjentka, pacjent, który szuka kontaktu wzrokowego, proszę Państwa, z osobą, która wykonuje masaż. I na przykład przychodzi na masaż taki ogólny czy całościowy i my tradycyjnie zaczynamy. Po szkole to zaczynamy jeszcze tradycyjnie, czyli najpierw od grzbietu, tak? Osoba się kładzie, tu daje głowę i co 2 minuty chce z nami załapać kontakt. Się obraca, bo jeszcze musi sobie porozmawiać, musimy go wysłuchać. To nie ma sensu. I następnym ważnym elementem to jest to, żeby dać możliwość wyboru. I ja czasami pytam, jeżeli oczywiście nie wykonujemy zabiegów bardziej pod kątem leczniczym, jakie są pani, pana pozycje, w których pan się dobrze, bezpiecznie czuje albo pan odpoczywa? No czasami usłyszę, nie prowokuj, tak? Ale to zależy od poczucia humoru, tak? No bo ktoś leży na brzuchu, zasypia i co się okazuje? Zrobiłem sobie takie badania w swój użytek, robiłem to przez 3 lata. Większość kobiet na pytanie, w jakiej pozycji się czujesz bezpiecznie i w takiej będziemy rozpoczynać zabieg, kładzie się w pozycji na boku, w pozycji embrionalnej. Dlaczego? Dlatego, że między innymi w sytuacji stresowej, w sytuacji dużego napięcia, my w dalszym ciągu chronimy nasze miejsca ciepła podświadomie. Czyli, proszę Państwa, to są pachy, serce, pachwiny i jakby zamykamy się w ten sposób, tak? Jeśli pracujemy z osobami w dużym napięciu i mają już problemy psychosomatyczne związane z długotrwałym fizjologicznym stresem, my nie możemy robić coś na siłę. Jeśli ja na przykład będę pracował w synchronizacji ramię i klatka piersiowa, ktoś mi się kładzie, że tak powiem, na żołnierza. Tutaj ułatwię to wszystko Państwu, którzy dopiero zaczynają temat.
Ktoś mi się kładzie w ten sposób, bardzo jest zwarty w sobie. Ostatnią rzeczą potrzebuje, to jest odwiedzenie. Będzie opór. W tym momencie jest taka zasada, tak? Jeśli ktoś jest bardzo, proszę Państwa, ścisły, napięty i tak dalej, pierwsze ruchy na kończynach wykonujemy do środka. Tak byśmy mieli taki pseudo przykurcz. To jest ciekawe, sprawdzicie Państwo zakres pełen range of motion, zakres ruchu, nie będzie nigdzie żadnego oporu. Ale ktoś kładzie ręce znowu na brzuch, dłoń i w ten sposób. I to są bardzo subtelne elementy, które trudniej, proszę Państwa, nam wychwycić niż w standardowym masażu, który ma pewnego rodzaju schemat czy protokół, na przykład w masażach medycznych, stricto leczniczych, tak? I czasami jest tak, że po prostu, proszę Państwa, zaczynamy ten masaż wykonywany przez ubranie. Ze względu na różnego rodzaju komfort, zabezpieczenie, pamiętajcie o tym, że dzisiaj przychodzą osoby, które mają coraz więcej różnego rodzaju problemów fizjologicznych. Macie na przykład kobiety po porodzie, coraz częściej są problemy fizjologiczne, jakieś tam częściowe lub chwilowe nietrzymanie moczu. Coraz więcej mężczyzn ze względu na pracę siedzącą ma problemy, proszę Państwa, trawienne z przewodem pokarmowym. No i to, co jest coraz bardziej zmorą w tym kraju, rzeczą bardzo trudną, to są problemy proktologiczne. I jak macie mężczyznę na stole albo kobietę, i to były takie fajne dzisiaj zabiegi, fajny flow, próbujecie mu rozluźnić pośladki, pracujecie na miednicy, widzicie opór, wycofajcie się z tego miejsca. Wielu terapeutów mówiło kiedyś, jeśli w danym miejscu nie możesz pracować, to spróbuj w tym miejscu pracować pośrednio. I taka jest zasada, proszę Państwa, że my nie podążamy centralnie do miejsca, gdzie jest napięcie. Jeżeli ktoś ma emocjonalne problemy, widzicie to na twarzy, działa bardzo mocno staw żuchwowo-skroniowy, żwacz jest bardzo napięty, proszę Państwa, to my nie zaczynamy od pracy w tym mięśniu. Musimy sobie przygotować pole działania, a dopiero tam później pracować dokładnie w tym miejscu. Proszę Państwa, tu jest taki przykład, bez względu na jaki będzie zabieg. No wiem, nie zawsze są warunki, ale pacjent jest przykryty, odsłaniamy tylko aktualnie masowane partie ciała. Jeśli macie czas, chociaż 2-3 minutki, powiedzcie, na czym polega i jak będzie przebiegał zabieg. To jest bardzo istotne, żeby ktoś wiedział, czego się może spodziewać. Ja widzę nawet osoby napięte i jest to pierwszy, drugi raz, próbuję pracować z powłokami brzusznymi, mówię, a w razie czego, gdyby coś się działo, naprawdę bez krępowania, tam prosto i na lewo jest toaleta, bo się w gabinecie zdarzają różne sprawy. Najgorszą sprawą, jaka może być, ktoś przychodzi, proszę Państwa, problemy z jelitami na przykład ma, nie powie o tym, bo przecież nie będzie chwalił na dzień dobry, tak? I potem biedny taki leży, cały już skurczony, myśli o wszystkim, żeby się masaż skończył, a nie o tym, żeby się rozluźnić.
Że coraz więcej przychodzi do nas do gabinetu osób i mówi, chciałabym taki masaż całościowy, wie pan co, ale nie lubię masażu stóp i twarzy. No to już trudno mówić o masażu całościowym, tak? A będzie taka osoba, że wam powie, no wie pan co, nogi, kończyny, wszystko było, powłoki brzuszne, twarz, mówi, to jest cały masaż, tak, a ja bym jeszcze raz by chciała barki. Chciałabym taki masaż ogólny, jak to pan fajnie tam ma na stronie, no grzbiet, kończyny i tak dalej, wie pan co, ale najbardziej mi zależy na twarzy. I ja muszę tak ten zabieg wyplanować, żeby z jakichś powodów więcej czasu w tej sesji poświęcić na twarz. A następnym razem ktoś przychodzi, wie pan co, ja dzisiaj chciałbym, żeby więcej z grzbietem, tak? My mamy, tutaj rozmawialiśmy trochę wcześniej, ktoś powiedział, no ale to są czasami takie skróty myślowe. Kto z Państwa był ostatnio na masażu w ogóle? Jako klient, totalnie klient. Czyli prawie nikt nie wie, jak to jest z drugiej strony? A, od czasu do czasu trzeba pójść właśnie. Brawo, Tomasz!